Konfederacja na razie bardzo sprytnie reaguje na to, jak sobie posłuchacie Krzysztofa Bosaka, który w ogóle chwali, mówi, że to jest takie oskarżenie dla całej klasy politycznej.
Krzysztof Stanowski w tym expose powiedział mniej więcej to, co my mówimy jako Konfederacja. To znaczy, że establishment z tych starych partii politycznych po prostu nie traktuje polityki poważnie, więc my nie powinniśmy traktować poważnie ich.
Mentzen też mówi, że
Ewidentnie to jest trolling, on sam mówi, jego otoczenie również, że on nie chce być prezydentem, że on chce po prostu pokazać kampanię wyborczą. Natomiast pomimo tego on i tak jest poważniejszym kandydatem niż główni pretendenci w tym wyścigu prezydenckim.
ciekawa opinia. Napiszcie, czy się <laughs> zgadzacie z tym. No ale właśnie widać, że tak elegancko, miło, miło. Ja szczerze mówiąc, no bo tak jak powiedziałam, to możesz się nie zgadzać z tym. Ja się spodziewam, że właśnie to będzie zbyt niepoważnie poprowadzone, żeby on mógł zaistnieć sondażowo, ale szczerze mówiąc, bardzo bym chciała zobaczyć, jak Krzysztof Stanowski trochę zabiera tego poparcia Sławomirowi Mentzenowi, bo myślę, że mogłoby się...
Co by tam się działo?
Co by tam się działo?